Bez szarpania, Szymon.
Spokojnie.
Łap do gardy. Zaczekaj na to.
Ściągaj go.
To.
Ściągaj go. Oddaję mu rękę.
Spróbuj trójkąt, tak.
Głowę w dół.
Prawa ręka pod nogę, prawa ręka pod nogę.
On się wyprostuje. Głowę w dół. Nie, nie złamię mu postury. Głowę w dół. Cio-
Nie w tą stronę, Szymon. Nie w tą stronę, kręć się do lewej. Szymon, dupa w lewo, dupa w lewo, tak.
Jak coś, to oddaję ci ambara. Jedno albo drugie, spokojnie.
Zaczekaj, jeszcze jest czas.
Spokojnie. Złam mu posturę, w dół go ściągnij troszeczkę. O teraz. O ta. Teraz kombinuj, tak.
Wejdzie, wejdzie, wejdzie.
Teraz wejdzie. Ambar ci wejdzie. Jedno albo drugie. Kurwa, nie chcę, żeby mu przeszedł gardę, bo zaraz będą punkty i go będzie trzymał tam. Sweep, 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 lecisz, lecisz do końca! Nie pod...
Odnawiaj gardę, połówkę.
Jest w half guardzie, nie?
Tak.
Masz hooka, do pleców możesz iść. Możesz iść do pleców.
Skręć się na prawe biodro i spróbuj zejść za plecy. Szymon, przekręć się w prawą stronę, masz underhooka tam. Idziemy za plecy z tego.
Mały, mały mostek i za plecy. Tak, tak, lecisz, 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 pięknie, pięknie.
Tak, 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 wchodzisz, wchodzisz, wchodzisz. Zaczekaj, cztery punkty, zaczekaj.
Przeczekaj go, załóż seatbelt, seatbelt, seatbelt i przy, przytul się.
Masz cztery punkty, spokojnie.
Przytul się i seatbelt, trzymaj, czekaj na razie. Seatbelt. Seatbelt.
Szymon, nie śpiesz się, masz cztery punkty.
Powolutku. Nie pozwól mu wyjść, nie po...
Zostań za plecami, zostań za plecami.
Za głowę, rękę za głowę. Z powrotem, wróć za głowę.
Lewa ręka pod głowę, lewa ręka pod jego głowę. Bo ci się odwinie.
On jest wypompowany powolutku, nie bój się, on musi pracować, nie ty. Ta, ta i z powrotem za głowę, sit. Kurwa, am... nie chcę mu ambara podpowiadać, kurwa, żeby nie zjebał pozycji, nie? Trzymaj, już masz prawie czołka, nie? Prawie masz z drugą rękę. Po trzy, kurwa. Ja już tam chciał być. Tak jest, nie? Jak się ogląda, nie?
Dlatego lubię wcześniej być przy kim. Jak ja mam walczyć.
Przytul się bardziej. Trzymaj się, przytul, tak, głowa koło głowy.
Złap jeszcze raz klamrę, na spokojnie, rozciągnij go sobie. Rozciągnij go sobie, Szymon. Wyprostuj nogi.
Nie pozwól, trzymaj go na boku zawsze troszeczkę. O tak o, tak o, tak ci nic nie zrobi. Szukaj gripu, gripu tam do czołka, do czołka szukaj. O chuj, to może być.
Zapnij tam trójkąt, tak. Nie musisz, Szymon, wygrywasz cztery zero. Nie daj mu się obkręcić do ciebie.
Ta, trzymaj, zapnij mocniej ten trójkąt troszeczkę. On nic nie zrobi, nie? I bardziej go na boku trzymaj, nie leż na plecach. Jakbyś mógł. Kurwa, jakby nie był, kurwa, ten dzieciak, kurwa, jakby się pompował w tą stronę, to by mógł z tego wyjść, nie?
Uważaj na dźwignię na nogę tam.
O kurwa.
Jezu, bliska, jest kurewsko bliska.
Ta. Oj, przytul się, trzymaj go, chuja, trzymaj.
Pociągnij przez zęby ewentualnie.
I szukaj powolutku, kurwa, tego, czołka. Wciskaj tam rękę po te kimono, wciskaj, nie? Lewą rękę po kimono, pod samą szyją, za każdym razem.
Szymon, jak ci nie daje swojego kimona, złap swoje.
Rękę możesz mu tą złapać. Pięknie, pięknie.
Good luck, man.
Uuu!